Hej, hej, tu Marta, witam Cię serdecznie na kanale Holandia na obcasach. Dzisiaj przychodzę do Was z pogadanką. Mam nadzieję, że nie będzie to bardzo, bardzo długi film, jednak od wczoraj, może od przedwczoraj po głowie chodzi mi jeden temat. Przeczytałam artykuł mówiący o tym, że w zeszłą sobotę w kompleksie mieszkaniowym dla zagranicznych pracowników doszło do bójki, w której zginął 40-letni Polak. Powodem tej bójki była kłótnia pomiędzy właśnie dwoma obywatelami naszego kraju. W związku z całą sytuacją zostało aresztowanych trzech mężczyzn w wieku 23, 24 oraz 51 lat, a ofiara zginęła w wyniku dźgnięcia nożem w okolice serca. Moi drodzy, kolejna sytuacja sprzed kilku tygodni, kiedy holenderskie media donosiły o agresywnych Polakach plujących na policjantów na przykład. Dlaczego o tym wspominam? Od jakiegoś czasu siedzi mi z tyłu głowy taka myśl. Bardzo często dostaję od Was wiadomości, komentarze, głównie komentarze, że Holendrzy tak źle traktują Polaków, że tak źle się o nas mówi, że tak źle Polaków się traktuje w pracy, na ulicach, w miejscach publicznych, że Polacy czują się poniżani, potępiani, dyskryminowani i tak dalej, i tak dalej. I chciałabym, żebyśmy spojrzeli na tą sytuację ze strony Holendrów. Jeśli w mediach słuchają o takich wydarzeniach, o takich strasznych wydarzeniach, jakie mają miejsce, że rodak zabija rodaka na jakimś hotelu pracowniczym, no to co taki Holender ma sobie o nas myśleć jako o narodzie? Kilka vlogów temu pokazywałam również Wam, był to vlog poświęcony domkom pracowniczym, które też pokazywałam w tym filmie, ale i pokazywałam Wam tunel znajdujący się nieopodal tych polskich, teraz już nie tylko polskich domków właśnie dla pracowników tymczasowych. Jest to tunel oddalony od tego miejsca, moi drodzy, może z 200-300 metrów. Naprawdę znajduje się bardzo, bardzo blisko. I w momencie, kiedy wchodzicie do tego tunelu bądź wjeżdżacie rowerem, na ścianach zobaczyć możecie same polskie, piękne pseudograffiti z polską łaciną podwórkową.
I w tamtym filmie też Wam powiedziałam, że już od jakiegoś czasu przymierzałam się do tego, żeby nagrać to miejsce, bo jest to coś, co mnie boli, wiecie, gdzieś wewnętrznie, bo jednak też jestem Polką i widzę, że Polacy przyczyniają się do tego i robią takie rzeczy, niszczą to, a później o nas Polakach mówi się źle. I właśnie, i chciałam... Wiem, że nie zmienię tym filmem może jakby perspektywy postrzegania tutaj sytuacji przez te osoby, które do mnie piszą te komentarze, że Polacy są tak bardzo źle, wiecie, traktowani i że w ogóle Holandia, Holendrzy to zło i tak dalej. Ale może paru osobom da to do myślenia i zobaczycie również ludzie z Polski, że jednak Polacy wyjeżdżają. Wyjeżdża bardzo dużo młodych osób i może nie do końca świadomych tego, co robią, nie do końca może dojrzałych. I wiecie, napije się jeden z drugim, załącza mu się przysłowiowa nieśmiertelność, bójki, awantury i tak dalej. I dochodzi później do jakichś tragicznych sytuacji. A to jest już nie pierwsza sytuacja, o której czytam, że właśnie w wyniku jakiejś kłótni ginie Polak z rąk Polaka. Przykre to jest bardzo, przykre to jest bardzo i no, chciałabym Wam powiedzieć, drodzy Polacy na emigracji, żebyśmy zachowali, wiecie, jakąś taką swoją godność i byli dla siebie jeden dla drugiego wsparciem, a nie doprowadzali do takich tragicznych sytuacji, albo i nawet mniej tragicznych, ale jakichś przykrych, głośnych kłótni w miejscach publicznych i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi. Jednak żeby nie dawajmy im, jeśli oni, właśnie, jeśli Holendrzy mówią o nas źle, to nie dawajmy im ku temu powodów. No tak. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze przemyślenia. Czy spotkaliście się z jakimiś właśnie takimi przykrymi sytuacjami ze strony Polaków, nawet nie tylko tu w Holandii, ale ogólnie rzecz biorąc na emigracji, bo wiadomo, ten temat nie dotyczy tylko życia w Holandii, ale ogólnie Polaków za granicą. Jestem ciekawa, co macie do powiedzenia w tym temacie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!